Sokół Rybna w charakterystycznych strojach, Victoria Zalas na czarno. Wszystkim oglądającym przypominam, że na aplikacji Tournify można znaleźć harmonogram, wyniki na bieżąco, a Sokół Rybna mocno miał okazję zacząć. Zawodnik z numerem 7, Jakub Kościółek. Linki do transmisji oraz do aplikacji turnieju na stronie facebookowej Błękitnych. Nie pozwolił sędzia szybko rozpocząć gry Sokołowi. Rozkręca się nam Jakub Kościółek, a nawet dopiero pierwsza minuta meczu minęła. Doświadczony bramkarz Sokoła Rybna nie potrzebuje rękawic. Sokół przed szansą i wepchnęli piłkę do siatki. Mamy 1-0. Norbert Machaczka. Mamy odpowiedź Wiktorii Zalas. Przewinienie Sokoła. I mamy rzut wolny dla Wiktorii Zalas. Wiktoria przed szansą. Ależ to zmieścił. Krystian Karbownik. Między
Strzelcem gola Krystian Karbownik, grający z numerem 10.
nogami jednego z zawodników w murze Sokoła. Szybki mecz, szybki mecz, bardzo dzisiaj aktywny w tym meczu Jakub Kościółek. Trzeci strzał, trzeci niecelny, ale on chyba jeszcze nie powiedział ostatniego słowa.
Jest przewaga Sokoła Rybna w tym meczu drużyny A-klasowej, której w końcu w tamtym sezonie udało się uzyskać upragniony awans. Wiktoria przed szansą, czegoś tutaj zabrakło. Być może prawonożnego zawodnika. Zmieścił tam jeszcze nogę Norbert Machaczka, minimalnie niecelnie. Kłopoty tutaj w rozegraniu piłki u Wiktorii Zalas. Sokół Rybna skrzętnie z tego korzysta. Nieustannie nękają obronę Wiktorii Zalas. Ale teraz kontra Sokoła. 3 na 1 i wspaniale tutaj się wybronił Krystian Karbownik. Dzieje się, dzieje. Piłka krąży z jednej połowy na drugą nieustannie. Wciąż mamy 1-1. Wciąż mamy 1-1 remis. 5 minut meczu za nami. Kolejne zmiany. Ładnie teraz Wiktoria wyszła spod tego pressingu. Jednak tracą piłkę. Out dla drużyny z Rybnej. Trochę zbyt agresywnie Kacper Pęczek sfaulował bramkarza.
Połowa meczu za nami. Sokół Rybna, Wiktoria Zalas 1-1, ale to się zaraz może zmienić. Mamy faul. Ostatni rzut wolny Wiktorii zakończył się golem. Niezła szansa przed ekipą z Zalasu. Niewiele brakło, trzeba przyznać. Groźna jest Wiktoria z tych stałych fragmentów gry. Świetnie się... O, ależ gol! Jakub Kościółek w końcu dopiął swego. Świetnie zwiódł dwóch zawodników Wiktorii i strzałem z dystansu po ziemi mocnym,
I mamy bramkę dla drużyny Sokoła Rybna, a strzelcem gola Jakub Kościółek.
można powiedzieć szczurem, zaskoczył bramkarza Wiktorii. Daje prowadzenie Sokołowi Rybna. Atakują na raz zawodnicy Wiktorii Zalas. Świetnie wyszkoleni technicznie goście z Rybnej. Nie dają się tym atakom, świetnie sobie radzą.
Do zakończenia tego spotkania pozostały 4 minuty.
4 minuty do końca meczu. Wiktoria w natarciu, ale broni się Sokół. Próbuje Wiktoria przenieść ciężar na połowę Sokoła i teraz im się udało. Co teraz wymyśli ekipa z Zalasu?
Imponujący zasięg ramion bramkarza Sokoła Rybna. Nie dał się zaskoczyć. I równie znakomita obrona bramkarza Wiktorii Zalas. Sebastian Feluś. Nie dał rady Kacper Pęczek tego zmieścić w siatce. Dobrze się sprawują dzisiaj bramkarze obydwu drużyn. Sokół w lekkich opałach. Wiktoria przejęła inicjatywę. 2 minuty do końca meczu. Wciąż mają szansę na pierwsze punkty w tym turnieju. Dobrze teraz wyszedł Sebastian Feluś. Chyba trochę się przestraszył bramkarza Wiktorii, zawodnik z Rybnej. Wiktoria się nie poddaje. Mocno wierzą w strzelenie gola wyrównującego. Teraz będzie szansa. Spokojnie od początku. Budują akcję. Ale nie na tyle spokojnie. Pogubili się goście z Zalasu. Niecała minuta do końca. Czy coś tu się jeszcze wydarzy? Bez faulu. Na granicy przewinienia. Sebastian Feluś. Tutaj również nic nie było. Od autu Sokół Rybna, 10 sekund do końca. Nie zanosi się na to, żeby coś tu się jeszcze wydarzyło.
Victoria Zalas niestety z drugą porażką.
Zakończyło się spotkanie pomiędzy drużynami Sokół Rybna, Victoria Zalas. Wynik spotkania 2-1 dla drużyny Sokoła Rybna.
Emocjonujący mecz i wydaje się, że zasłużone zwycięstwo Sokoła Rybna.